Nowotwór mózgu a praca, czyli życie i perypetie z nowotworem mózgu. Właśnie wróciłem do domu i zamknąłem tak naprawdę pierwszy sezon, jeżeli chodzi o moją lokalną firmę, przy sprzątaniu grobów, bo to jest jedna z takich e, usług, które oferuję, jest to właśnie sprzątanie grobów. I udało mi się w tym roku jeszcze złapać kilka zleceń i dzisiaj, dzisiaj zakończyłem te zlecenia. Posadzone wrzosy, posprzątane groby, wszystko poogarniane, zakupione kwiaty, zostały tylko i wyłącznie znicze i kwiaty, które zakupiłem, wstawiliśmy właśnie pod folię. Znicze będą kupione w przyszłym tygodniu i, i to będzie wystawione wszystko w przyszłym tygodniu, tak aby nikt nie ukradł, ukradł tych kwiatów i nie ukradł zniczy. Jestem zadowolony. Jestem zadowolony z efektu, jestem zadowolony z tego, jak to wszystko zadziałało. Wiem, że muszę przygotować się na przyszły rok, jeżeli chodzi o sprzątanie grobów. Wiem, co poprawić, wiem, co zmienić, wiem, co dokupić. Także porobiłem notatki i może nie to, że nauczyłem się na błędach, ale, ale po prostu przez, przez te kilka z, z zleceń zauważyłem, co można, co można usprawnić, co można udoskonalić, żeby było, żeby ta praca była szybsza, zajmowała troszkę mniej czasu i, i no, żeby efekty były jeszcze lepsze. No i przede wszystkim jestem zadowolony, że Eliza dała mi możliwość właśnie wykonania tej pracy. Teraz będę skupiał się na późnej jesieni i zimie, ale bardziej na zimie i wiośnie. Czyli ewentualnie wybiorę sobie, wybiorę sobie usługi, które mogę robić w zimę i usługi, które mogę robić na wiosnę i wtedy, wtedy będę reklamował te usługi, czy tam na Facebooku, czy, czy na stronie internetowej. Wczoraj, wczoraj <laughs> zasnąłem o godzinie dwudziestej i spałem do godziny czwartej rano. Mój organizm tak był wykończony. Dzisiaj, dzisiaj rozpocznę live'a wcześniej. Tylko zjem, zjem kolację, rozpocznę live'a wcześniej z tego względu, że jutro są moje urodziny i na live'ie będzie, będę robił, będę chciał zrobić um, ceremonialne kakao. Plus do tego, plus do tego właśnie tam, nie wiem, może jakąś świeczkę odpalić i spalić chatę. Także wieczor, wieczorny live będzie, będzie tro, troszkę wcześniej. Próbowałem dzisiaj z rana zrobić live'a e, przez, e, przez peceta z laptopa, ale zauważyłem, że TikTok nie chce wysyłać powiadomień do osób, które śledzi, śledzą mnie, e, które, nie wiem, śledzą, tak, followują. I, i postanowiłem, że zrobię live'a na telefonie komórkowym normalnie, po prostu będę ewentualnie przesuwał telefon, żeby nie było problemu z tym. Odpuszczę, odpuszczę peceta całkowicie. Całkowicie. Zapraszam wieczorem na wieczornego live'a. Będę siedział, nie wiem, do pierwszej nocy, może i dłużej, zobaczę, jak będę się czuł. Jutro, jutro jest wolny dzień, więc można. Życzę wszystkim miłego wieczoru i ja idę jeść obiad, kolację. Widzimy się wieczorem. Papatki.